Witam wszystkich. Zacznę może od prezentacji tego, co wykopałem na polu. Gościnie w zasadzie. A i później przejdziemy do właściwego filmu. Najciekawszą rzeczą to może być ten element, może uprzęży. Taki kształt lwa. Nie wiem, czy to zabawka była. To jest raczej aluminium. Jakieś pierdółki metalowe. To poznańskie zakłady armatury. To chyba klips od krowy z numerem 4107 i V jest na dole. Nie wiem, czy to widać. Kilka różnych plomb. Jeszcze po tej prezentacji umieszczę zdjęcia dokładne. Może ktoś będzie wiedział, od czego plomby lub co tu widzi. Tu takie zgryzki, jeden feniś pruska. Ta to prawdopodobnie też jakieś, tu jakieś aluminiowe przedmioty. Ozdóbka bardzo precyzyjnie zrobiona. Nie wiem od czego. Pierścionek, samoróbka się trafiła. Nie ma żadnej puncy. No ale pierścionek jest. Jakieś guziki. No i to przypomina antenę, ale raczej nią nie jest. Bo tutaj w środku jest jakby, to jest chyba sprężynka. Jest sprężynka i tu jest taki otworek. Szkoda, że połamane. No i zapraszam do właściwego filmu.
To coś na wierzchu jest. O, już jest tutaj. O! Znaczy pinpointera nie trzeba było. Ale pięknie zachowana klamra. Tylko czemu ona jest pokryta, że nie ma rdzy? O, ale piękna. Pierwszy dołek i taka niespodzianka. No i chyba mamy sreberko. Bardzo cienkie. O, 24 części talara. Obije mi od telefonu. 1783. No tak, może będzie bardziej widoczne. Cieniutkie sreberko. Tu jest też coś na wierzchu. Tu był te 24 części talara. A tu już kolejny sygnał i na wierzchu. Wygląda na guzik. Ale z uszkiem. I także mamy guziczek. Cóż tu mamy? To jest jakaś główka. Szkoda mi czasu na czyszczenie, ale może od mebla. To jest chyba na wylot. Zabieramy.
Dobra, to już jest na wierzchu. Kolejny konik, ołowiana zabawka. Już druga. Wczoraj piękne rzeczy znalazłem. Pokażę. Tylko chyba na koniec sobie zostawię, bo naprawdę niektóre, w zasadzie dwie fajne rzeczy wyciągnąłem. Jedna związana z historią Koszalina, typowo z historią Koszalina. Tak, to jest w tej bryłce. O, i tu mamy HZ, albo ZH, żeton jakiś, albo H2. No to już większa monetka. Szósta część talara, 1800. I to srebro, duże srebro. Weźmiemy szczoteczkę. To już był duży w miarę nominał.
1800, ale nie widać, który. Trochę jest skrzywiona. Delikatny być wobec tej monetki. Ale udało się. Na koniec dnia, bo praktycznie już słońce zaszło. Krótki się dzień robi. Zobaczymy, jak to po wyczyszczeniu będzie. Już mamy poza dołkiem. 1933, 15, Deutsches. Nie wiem, co tam dalej jest napisane. Ale ciekawa znajdka. Komary zaczynają ciąć. O, już jest. Ale niespodzianka. SA znowu, tylko nie wiem, co to jest. Bardzo cienkie. Jakieś jeszcze napisy są. Ale ładne znowu.
Tutaj chwilę zatrzymamy się nad tym znaczkiem, bo to jest kawał koszalińskiej historii, bo to znaczek był wydany tylko i wyłącznie w Koszalinie. Tu brakuje tej górnej części. To jest znaczek zawodów strzeleckich. No i w części środkowej mamy skrót SA. Po lewej stronie sztandary 61. To jest chorągiew, 61. chorągiew, co świadczy o tym, że Koszalin podlegał pod struktury organizacyjne Szczecinek. Na po prawej stronie mamy Kurt Kret.
Zawody odbyły się 1 lipca 1934 roku w Koszalinie. A skąd się wzięło imię, nazwisko Kurt Kret? Otóż był właścicielem majątku Opatówek pod Bobolicami, ale również czołowym działaczem SA w Rencji Koszalińskiej. No i 12 lipca 1932 roku został zamordowany na terenie Góry Chełmskiej. Kto jest z Koszalina, to wie, gdzie jest Góra Chełmska. Ciekawostką jest, że dwie ulice były nazwane w Koszalinie właśnie od Kurta. I to jest obecna Rybacka i Spokojna. No i to jest właśnie kawał koszalińskiej historii. Znaczek jedyny swego rodzaju.
O, jeszcze ładny konik. Ołowiana zabawka. Już jest tak ciemno, że nie wiem, co to jest. Chyba ostatnia znajdka i lecę do domu. Dwa feningi.